Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Aleksandrze. Odpowiadam na Pana pytanie. Pan Aleksander tworzy projekt, w którym machine learning jest zbudowany w JavaScript. Nie jest jednak pewny, co, czy to jest dobry pomysł. Zatem, czy Pan Aleksander ma dalej budować w JavaScript, czy porzucić ten język i zacząć budować od początku w Pythonie? Mhm. Co będzie korzystniejsze dla Pana Aleksandra? Dalsze budowanie w JavaScript, czy też porzucenie tego języka i rozpoczęcie budowania od początku w Pythonie? Co powinien zrobić Pan Aleksander? Czy dalej budować w JavaScript, czy też porzucić ten język i zacząć budować od początku w Pythonie? Co będzie korzystniejsze? Mhm. Czy dalej budować w JavaScript? Aha. Czy porzucenie i zaczęcie i rozpoczęcie budowania od początku w Pythonie? Mhm. Ech, no. Mm. Okej, no finalnie mamy tutaj zwycięstwo przy Pythonie. Natomiast karty szły niemalże no, w łeb w łeb, tak trywialnie mówiąc. No, bardzo podobne karty, aczkolwiek jednak zwycięstwo, sukces jest przy Pythonie. Ale po kolei oczywiście, jeżeli chodzi o dalsze budowanie w JavaScript. Co jest na tak piątka buław? No tutaj jest, to jest taka walka trochę, tak, jakby różne argumenty, różne głosy z zewnątrz. Jeden pana tutaj, nie wiem, kolega będzie namawiał do tego, żeby zostać w, przy JavaScriptie, inny, żeby odejść, tak i tak na przemian, po prostu będzie kołowrotek i nie, wie, nie będzie pan w zasadzie wiedział, z czego skorzystać, co będzie dla pana najlepsze, tak? I sam sobie pan będzie zastanawiał, będzie pan miał sam, jakby może, może mieć pan sam jakieś takie rozterki serca z rozumem, walka, tak, walka we, wewnętrzna. No tutaj dużo ludzi mi też się będzie wtrącało. Co jest w stanie e, ósemka denarów? No tutaj tak naprawdę poprzeszkadzać może to, że będzie pan, no tak musiał bardzo e, przykładać się jakby do tej pracy, tak? E, bardzo, bo ósemka denarów w pozycji prostej, tak? Czyli właściwie mówię o takim szlifowaniu, dopracowywaniu, ale to jest takie z przyjemnością, tak? Robię, bo lubię, tak? Robię, bo e, tak robię, tak, e, tak staram się, bo po prostu mi to sprawia przyjemność, tak? No ale w negatywie, no właśnie, będzie może w jakiś sposób ta, ta konieczność szlifowania tego takiego dokładnego analizowania wszystkiego i sprawdzania, tak? Może Pana po prostu gdzieś tam już męczyć, no zwyczajnie męczyć i niecierpliwić, tak? Nie będzie to Panu odpowiadało, to może zdecydowanie poprzeszkadzać. No ale karta rada, dwójka kielichów. No dwójka kielichów jest piękną kartą. Dwójka kielichów e, mówi w zasadzie o spełnianiu marzeń, o tym, że wszystko gdzieś tam e, harmonijnie idzie, tak, w zgodzie ze wszechświatem, że wszystko tak naprawdę tutaj e, no, spełnia swoje cele, tak, i wypełnia jakby swoje funkcje i wszystko tutaj, no, wygląda pięknie, ale e, no tak właśnie czułam, że muszę dołożyć jeszcze kilka kart, żeby tutaj dokładnie do, dointerpretować i żeby e, no wyszło to wszystko tak jak najdokładniej. No i cóż, rzeczywiście będzie Pan przez chwilę zadowolony, natomiast już za chwilę jest dziesiątka buław, czyli takie ogromne przemęczenie organizmu, ciała, ducha, po prostu wszystkiego, tak? E, przemęczenie, za dużo obowiązków, za dużo pracy, nie dam rady, już się nie podniosę, po prostu przemęczenie całkowite organizmu, tak? No i niestety, no, no tak to się, tak to wygląda. Niby tu jest piękna karta dwójki kielichów, ale już za chwilę jest totalne przemęczenie. I jakby no wisienka na torcie rozpaczy, tak? Dalej jednak dołożyłam sobie jeszcze dwie karty i cóż, dziesiątka kielichów oraz siódemka mieczy. Dziesiątka kielichów to jest również piękna karta, znowu tak jakby taka sinusoida. Dziesiątka kielichów mówi o rodzinie, o cieple rodzinnym, o przyjaźni, o tym, że wszystko też jakby nam sprzyja. To jest piękna karta, taka ciepła, fantastyczna, rodzinna, bardzo, bardzo, bardzo wspaniała energetyka. Natomiast już za chwilę i gdzieś tam, czyli ta rodzina gdzieś może Pana wspierać, pomagać, natomiast już za chwilę znowuż siódemka mieczy, czyli jakieś kłamstewka, niedopowiedzenia, półprawdy, niedomówienia, tak? Coś takiego, by, w, mogą jakieś mankamenty wychodzić, mogą wychodzić jakieś takie e, no, sprzeczne jakieś sygnały mogą być wysyłane, tak? Coś tu może być takiego, no, no niestety, niby to wygląda korzystnie, ale za chwilę już znowu e, negatywna karta, tak? No niezbyt pozytywna. Także niestety, e, no tutaj ta JavaScript, no niby dobrze, ale, ale ciągle coś, czegoś tutaj brakuje tak naprawdę i ciągle jakieś, jakieś przeszkody, tak? Natomiast jeżeli chodzi o porzucenie JavaScript i rozpoczęcie budowania od początku w Pythonie, no to cóż. Co jest na ta królowa kielichów? Do tego jakby skorzystania z tej opcji może Pana namawiać jakaś kobieta bliska sercu, tak? Czy to partnerka, czy to przyjaciółka, matka, jakaś, nie wiem, siostra, ciotka, tak? Ale jakaś kobieta bliska sercu, która gdzieś tam będzie Pana namawiała, żeby jednak spróbować rozpocząć od początku w Pythonie, tak? I ona ma rację tutaj według karty, ona ma rację, proszę jej słuchać. Natomiast e, również gdzieś tam, jeżeli nie charakteryzuje to jakiejś kobiety, tak, tylko po prostu zbiór cech, to gdzieś tam, którymi Pan będzie podążał, to warto jednak iść, posłuchać tej swojej intuicji i swojego głosu serca, który rzeczywiście, no gdzieś tam będzie Panu podpowiadał, że należałoby jednak zacząć w Pythonie od początku. Co jest na nie szóstka denarów? No właśnie, no i to jest w przeszkodzie. W przeszkodzie jest to, że Pan może nie wykorzystać tej szansy, tak? Dlaczego? Bo, bo po prostu się Panu Najzwyczajniej w świecie może nie chcieć, tak? Nie chcieć, może Panu się już nie chcieć od początku rozpoczynania wszystkiego, tak? E, od nowa. No i tutaj właśnie to, co jest na tak, królowa kielichów, co jest na nie, szóstka denarów. Może Pan nie sięgnąć po tę szansę, tak? Po prostu nie sięgnąć po tę szansę, która jest już bardzo blisko i naprawdę byłaby bardzo korzystna. No ale karta rada, dziewiątka buław, no. Dziewiątka buław mówi generalnie o tym, że ktoś jest niekonsekwentny w działaniu, tak? Że posiedzę, popatrzę, zobaczę, jak się sprawa rozwinie, ale nie działam, tak? No i to jest w tym przypadku błąd akurat, bo należałoby wręcz odwrotnie właśnie zacząć działać, tak? Ehm, jakoś, no ja rozumiem, że Panu się może nie chcieć, tak? No bo to trzeba wszystko od nowa e, i gdzieś tam, no ta praca, być może Panu się wydaje, że pójdzie, e, no w, w, gdzieś tam odejdzie w, w przeszłość, tak? I tyle z niej będzie, ale nie, to zawsze jest nowe doświadczenie i Panu się to bardzo przyda, jakby tak to, co do tej pory Pan robił według kart, tylko no tutaj, no dziewiątka buław, proszę nie siedzieć tak bezczynnie, nie patrzeć, nie myśleć e, i nie zastanawiać się, tylko działać, tak, bo tu jest potrzebna konsekwencja w działaniu, zdecydowanie. Dołożyłam sobie jeszcze trzy karty, no i to są świetne karty, zwłaszcza ostatnia, to jest karta świętowania, także finalnie będzie Pan świętował, tak? Dziewiątka denarów to pierwsza karta. To jest dostatek, dobrobyt, korzyści duże na tle zawodowo-finansowym, tak? Zwłaszcza tym y, finansowym, bo tu jest dostatek, dobrobyt, tu niczego nikomu nie brakuje, tak? Niczego nie będzie Panu brakowało. Ale również dojrzałość emocjonalna, czyli gdzieś tam się w Panu wytworzy ta dojrzałość emocjonalna jeszcze silniejsza niż jest, tak? Ale przede wszystkim dostatek, dobrobyt, nic nie będzie Panu brakowało. Później mamy wisielec, czyli zmiana perspektywy, tak? I dzięki temu, że tutaj już jest ten dobrobyt i ta radość, sukces i dojrzałość, to Pan zmieni perspektywę, tak? I już nie będzie Pan myślał o tym, że o, bez sensu, bo praca pójdzie w las, nie będę korzystał z tej szansy, bo lepiej e, no, posiedzieć, popatrzeć, być niekonsekwentnym. Nie, już tak nie będzie. Zmieni Pan perspektywę całkowicie i wtedy wszystko jakby będzie Panu sprzyjać. Trójka kielichów, karta spotkań towarzyskich, zabaw, imprez, ucztowania, e, powodów do świętowania, tak? Sukces, zwycięstwo, e, no tak jak mówię, e, spędzanie czasu w bardzo fajnym, miłym e, towarzystwie, w fajnym gronie, e, świętowanie, no i w zasadzie wszystko to, co jest najfajniejsze i najlepsze. Czyli finalnie e, może wydawać się Panu tutaj, że w JavaScript będzie gdzieś tam łatwiej, szybciej i przyjemniej, natomiast e, tak nie będzie. Nawet jeżeli tu są dobre karty, to jednak wciąż przeplatane złymi, tak? Będzie przemęczenie, proszę to zostawić według kart. Zaś jeżeli chodzi o e, Pythona, to jak najbardziej. Tutaj są szanse do wykorzystania, tylko nie należy się zniechęcać absolutnie, słuchać tutaj tej kobiety mądrej i sukces przyjdzie i zmiana perspektywy z nim i powody do świętowania Świętowanie oraz wszystko, co tutaj najlepsze według kart również za chwilę już przyjdzie. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, samych sukcesów. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.